Siemanko, siemanko, 22 kwietnia, mamy czwartek. Godzina gdzieś tam około 9, także mniej więcej wiecie, w jakich godzinach tutaj nagrywam. No i lecimy tutaj bez żadnych ogródek tutaj z NFT newsami. Pamiętajcie, jeżeli jesteście pierwszy raz na moim kanale, to zachęcam do subskrypcji, jeżeli jesteście zainteresowani tematyką NFT, blockchain. Jeżeli jesteście zainteresowani, jeżeli jesteście po raz pierwszy na moim kanale i jesteście zainteresowani tematyką gier opartych o technologię NFT, blockchain, kryptowaluty, to jak najbardziej postarajcie się zasubskrybować ten kanał i wciśnijcie ten dzwoneczek, żeby powiadamiał Was o każdym moim nowym filmie, o każdym nowym poradniku i NFT newsach. Pamiętajcie, bardzo, ale to bardzo ważna rzecz. Niezależnie, czy robicie to u mnie na kanale, czy u jakichś innych twórców, jeżeli już podejmujecie się obejrzenia danego filmu, róbcie to od deski do deski, z uwagi, że YouTube bardzo monitoruje takie rzeczy. No i dzięki temu, że oglądacie od początku do końca, pozwala też takie filmy, które są jak najczęściej oglądane w ten sposób, gdzieś tam promować dalej. Dzięki temu to jest dla mnie bardzo mocna pomoc, żeby tutaj te informacje na temat gamingu wypromować gdzieś tam do szerszej publiczności. A jak będziemy się rozwijać, ja się będę rozwijał, to i nasza społeczność się będzie rozwijać, pewnie jakieś giveawaye za tym przyjdą, także każdy z nas na pewno na tym skorzysta. A już zapraszam na dzisiejsze NFT Newsy. No to lecimy tutaj z tematem. No i na samym początku Revomon, gra, którą znacie, sporo mówię ostatnio w NFT Newsach, ale tak jak mówiłem, ma dużego hype'a. I tutaj z uwagi, że wchodzą na giełdę CoinTiger, z tego tytułu jest prowadzony giveaway. Macie wszystko wyszczególnione, będzie konkurs tradowania, konkurs memów, konkurs na Telegramie, no i w czasie AMA tutaj bodajże na WeChacie to będą robić. Dziwne troszeczkę, ale okej. No i w takim wypadku ja uważam, że warto, jeżeli macie chwilę czasu, to zawsze warto podjąć się któregoś z tych wyzwań. Może ktoś z Was potrafi jakieś fajne memy robić, ewentualnie zobaczyć, co tam dzieje się na Telegramie lub podczas AMY, zadać pewnie jakieś ciekawe pytania i zawsze coś można tutaj wyłuskać. Gra jest dopiero w bardzo wczesnym stadium rozwoju. Był już token listowany na PancakeSwapie, wiem, że niektórzy z Was właśnie starali się go kupić. Ja tutaj niestety po bardzo wysokich cenach, nie takich, jakich się spodziewałem, kupiłem. Natomiast ja osobiście wierzę, że taki rodzaj gier, Pokémony jeszcze w wirtualnej rzeczywistości, no mają rację tutaj bytu. To jest, pamiętajcie, tylko moja prywatna opinia, nie jest żadna porada inwestycyjna. Jeżeli takie tutaj szukacie, to odezwijcie się do jakichś profesjonalistów. Tak jak mówię, ja tutaj wyrażam swoje subiektywne zdanie. Lecimy dalej z tematem. Lecimy dalej z tematem. Tutaj mamy informację od CryptoLocally, że tutaj rozdają giveawaye odnośnie Exit Limbo WAX. No i warto się tutaj też jakby do tego giveawaya przyszykować, bo wystarczy followa zostawić pod Exit Limbo WAX, retweeta i otagować trzech znajomych. No i wykonywać trady na Waxie na CryptoLocally. Jeżeli jeszcze nikt z Was tutaj się nie orientuje odnośnie CryptoLocally, to to jest tutaj taka a CryptoLocally to mamy tutaj taką stronę, która pozwala nam wymieniać kryptowaluty na fiaty, ewentualnie w drugą stronę.
Taka dla wszystkich użytkowników, można powiedzieć, peer-to-peer. Ja osobiście z czegoś takiego korzystałem na Binance i tam czułem się dosyć bezpiecznie. Tutaj tego Wam nie polecę z uwagi, każdy musi sam sprawdzić, z uwagi na to, że no nie wiem, w jaki sposób jeszcze wszystkiego nie doczytywałem, jeszcze tego nie sprawdzałem i nie wiem, w jaki sposób oni tutaj stosują pod względem zabezpieczeń, tak? To nie jest sztuka komuś przelać powiedzmy jakąkolwiek walutę i być na tym potem stratni. Tutaj jeżeli spojrzycie na walutę, no to jest sporo. Ja nawet widziałem Trilium, jest WAX, a więc tutaj też można sobie fajnie dosyć to wymieniać. Jeżeli chodzi o Trilium, to mnie tutaj najbardziej by interesowało PayPal. I zaraz zobaczymy. Z tego, co widziałem, to był PayPal. Macie tutaj sporo takich różnych aplikacji z Google Pay. No i tutaj w przypadku, jeżeli chodzi o Trilium, to PayPala nie znalazłem. Bo to wiecie, może się w różny sposób zmieniać, w zależności od tego, kto ile może zakupić danej waluty, więc to się może pojawiać i znikać. Co charakteryzowało to na Binance, to właśnie wysokie opłaty. Wiadomo, że jeszcze PayPal nie jest tutaj przez inne giełdy jakby honorowany, więc osoby, które wymieniały za pośrednictwem PayPala, no sobie wysokie prowizje narzucały. Warto to sprawdzić, być może ktoś Was będzie chciał z takiej rzeczy skorzystać, więc warto mieć na uwadze, ewentualnie trochę coś tam pohandlować tym Waxem tylko na potrzebę spróbowania wyrwania tego giveawaya.
Następna rzecz, tak jak we wczorajszych NFT Newsach Enjin się chwali JumpNetem, tak poszczególne gry też powoli informują, że wchodzą na JumpNet. I tutaj mamy taką grę science fiction na Enjinie, jest to Space Misfits, a ja tutaj na razie jej się nie podjąłem sprawdzenia. Powiem szczerze, to jest nie tylko brak czasu, ale ostatnio wychodzi sporo takich różnych gierek właśnie opartych tutaj o science fiction. No i wszystkie jakby do siebie są bardzo mocno podobne. Nie odbiegają od tych, które tutaj promuję, czyli Infinity Fleet i Star Atlas. To są dwie takie czołowe i uważam, że w te gry na pewno warto będzie grać. Natomiast jeżeli tego czasu gdzieś tam więcej znajdę, to postaram się na inne gry też zwrócić uwagę i chociaż napomknąć coś. Tradycyjnie nie może zabraknąć o Star Atlas, tym bardziej tradycyjnie nie może tutaj zabraknąć informacji o Sorare. Tym bardziej, że Sorare Data informuje, że tutaj po tygodniu, kiedy ta liga się nie odbywała, zostaną wznowione rozgrywki. No i tutaj już ma to być na troszeczkę innej zasadzie. Mamy dostawać w momencie, kiedy będziemy grali tutaj w tej lidze na Sorare Data takich bardziej dopasowanych do siebie rywali. No zobaczymy, jak to się potoczy. Ja osobiście brałem udział, ale tutaj bez żadnych sukcesów. A informacja odnośnie Sandboxa. Pamiętajcie, na Telegramie jest dedykowana polska grupa, która się zajmuje Sandboxem. No i macie otwarty tutaj konkurs odnośnie VoxEdit do wygrania w nagrodach 3000 sandów. Dla pierwszego miejsca na pewno będzie 1000 sandów. Także jeżeli coś tam bawicie się w grafice 3D, no to warto na to spojrzeć i się spróbować pobawić i podjąć rywalizację. Z takich zawsze staram się Wam podawać coś tam ciekawego ze świata NFT. I tutaj macie informację, że Polygon, w zasadzie PlayDapp nawiązali współpracę z Polygonem. PlayDapp to jest to jeden z takich sklepów Ma być związany głównie z gamingiem. Na ten moment trzeba pamiętać, że takim chyba podstawowym sklepem związanym nie tylko z gamingiem, ale do NFT, no to jest OpenSea, który też jest skonfigurowany z Polygonem i z Immutable. Także no zobaczymy, czy właśnie taka przebije się nam tutaj oddzielna platforma tylko gamingowa. Kolejna informacja to The Adoption, czyli taki komiks oparty o NFT. Tego jeszcze tutaj u nas nie było, był film, były inne rzeczy, natomiast tutaj mamy informację o komiksie science fiction opartym o NFT. Nawiązali współpracę z Pundi X. No i warto sobie tutaj na Medium poczytać troszeczkę więcej na temat tutaj tego komiksu, o czym to jest, jak to jest zrobione. Taka ciekawostka na dzisiaj. Odnośnie Waxa, taka ciekawostka, mieliśmy te karty do zakupu baseballistów, te pakiety. No i jak widzicie, tutaj karta Clayton Kershaw z Los Angeles Dodgers został sprzedany za niebagatela 35 tysięcy Waxów i to jest mniej więcej 7303 dolary. Przyznajcie się, który z Was wylosował taką kartę? Dajcie info w komentarzach, czy na któregoś z Was spadła taka karta, a być może jeszcze nie otworzyliście swoich paczek. Ja tutaj dostałem w prezencie paczkę od Miszy. Misza, dzięki wielkie. Także zapraszam w piątek już na live'a. Będziemy komisyjnie otwierać paczkę. Zobaczymy, co nam tutaj wpadnie. Może akurat mi się poszczęści, to ja będę tutaj miał Claytona Kershawa. Także zapraszam na live'a tradycyjnie w piątek. Godziny jeszcze nie podam, ale prawdopodobnie będzie to 21. Jeszcze muszę tutaj zobaczyć, jak to mi się ułoży z pracą. I kolejna taka informacja, to już chyba piłuję od kilku dni. Refinable, a platforma, która gdzieś tam Binance dołożył swoich starań i też Mr. Beast, taki bardzo znany YouTuber. No i ona będzie listowana 23 tutaj na PancakeSwapie. No i też na Polkastarter będzie się odbywać IDO, także warto, w mojej przynajmniej opinii, warto sobie tutaj zobaczyć, no i spróbować zakupić trochę tych tokenów Fine. Pamiętajcie, że często Przy listowaniach, szczególnie ja to zauważyłem na przykładzie Revomon, ale też z doświadczeń na TRX-ie, to jak tylko na samym początku nie uda Wam się kupić tokenów, no to lepiej wtedy troszeczkę poczekać, z uwagi, że najpierw pewnie będzie świeca do góry, a potem ci, którzy gdzieś tam zakupili dużo, dużo wcześniej, będą się wyprzedawać. I tutaj, żebyście mieli jakiekolwiek pojęcie odnośnie Refinable, to zapraszam na AMę, która się będzie dziś o godzinie 12 naszego polskiego czasu. No i jeżeli jesteście zainteresowani, no to warto sobie tutaj przesłuchać, zobaczyć, z czym to się je. Link macie tutaj podany. I ostatnia rzecz na dzisiaj to Rage Fun. To też codziennie Wam tutaj staram się newsy podawać. Zauważcie, że oni dosyć ciekawe mają newsy i gdzieś tam trafiają codziennie do tych swoich fanów. Fajnie prowadzą te social media, więc podejrzewam, że tutaj w taki sposób informując, dzięki temu ten Rage, który na Scramble trochę zbieraliśmy, będziemy mogli coś tutaj z niego wartościowego wyciągnąć. No i tutaj informują, że odpalają Simple and Mega Stake, no i grę tutaj odnośnie French Open. Także warto się zapoznać, zobaczyć, co tutaj się będzie działo. Na dzień dzisiejszy odnośnie NFT Newsów to by było na wszystko. Ja tutaj zachęcam ponownie do subskrypcji naszego kanału. Mamy już 361 osób i lecimy po nowe ATH, które jest na poziomie 400. Na razie wszystko jest na czerwono, natomiast my niezmiennie lecimy w górę na naszym kanale. Pamiętajcie o naszych grupach na Telegramie, grupa oddelegowana odnośnie wszelkim informacjom NFT. Na Discordzie mamy swoją grupę gamingową i tam wszystko o grach, różnych poradnikach, etc., etc. Ja zapraszam na Twittera. Tradycyjnie wszystkie te linki, o których dzisiaj mówię, są umieszczane zawsze tutaj, zanim często albo i nieczęsto, <laughs> zanim wrzucę film na YouTubie, także już można sobie gdzieś tam poczytać, ale też wyrazić, sprawdzić, często sobie poczytać, a mieć już jakąś opinię przed tym, gdzie ja Wam coś powiem. No i tradycyjnie pamiętajcie o komentarzach taktycznych NFT News. Możecie zadawać wszelkie pytania też pod filmami, ewentualnie tutaj na moich mediach społecznościowych.
Ja zachęcam jeszcze, macie dzisiaj o godzinie 21 live z kryptoekipą. Serdecznie zapraszam, naprawdę pewnie serdecznie zapraszam, dostaniecie na pewno bardzo dużo wartości. Na dzisiaj to by było wszystko, trzymajcie się, pozdrawiam, udanego dnia, na razicho.